Dzień dobry, moje drodzy widzowie. No, mam dzisiaj dobry humorek, ładna pogoda jest. Chciałem się wybrać teraz na dom do góry nogami, ale to jest taki park tutaj. Tylko do 16 mają otwarte. Jest już też późno. Ludzie, masakra, ja śpię. Ostatnio chodzę późno spać i w tym wstaję też późno. Dzisiaj prawie do 12 znów spałem, ale parę rzeczy się znów się udało u mnie i co się przydarzyło, zaraz wam powiem. Dzisiaj byłem z moim kochanym Mercedesem. Trochę mu trochę dodać. Musiałem z nim trochę pojeździć. Tam stoi. Też fajnie, co ten dzisiaj zrobiłem przegląd techniczny z tym samochodem. Bez problemu dostałem po ludzie, bo mam jeszcze moje niemieckie tablice. Muszę go teraz przemeldować. Zobaczcie, mój piękny Mercedes. Wszystko zrobione bez problemów. Nawet mnie chwalili przy przeglądzie. Dostał teraz techniczny przegląd do następnego roku mam. Mogę teraz spokojnie samochód zameldować. I no, fajnie się udało. Podoba mi się. Co następne? Agencja, zdałem papiery do pracy. Dwie agencje takie napisałem, to dwóch agencji takich. Jedna z powrotem, znaczy jedna już wczoraj napisała, ale do nich nie odpowiadam już. Mam dobre papiery. Pracowałem co 25 lat w logistyce, robiłem majstra w Niemczech. Dobrze wykształcony jestem, jestem arogancyjny, każdą pracę nie będę brał. I <laughs> jestem, no, arogancyjny Niemiec teraz jestem. <laughs> Nie, śmieję się ludzie. Nie, po prostu mi wysłali maila, kurde, co każdemu wysyłają. Mam naprawdę bardzo dobre papiery. Mi mnie potraktowali, nawet osobiście nie odpisali, nawet ani pani blok albo coś. Nic takiego nie napisali. Z tym im wcale nie odpowiadam, bo on mi napisała, mam tam na oferty się patrzeć i jak tam ofertę znajdę, to wtedy mam papiery złożyć i wtedy no, CV oddać i tak dalej. Nie, nie będę robił. Bez sensu taka agentura, jak nie widzą, jak A, bez sensu. No nic, ale druga agencja dzisiaj zadzwoniła i jutro o 12 do mnie zadzwoni i pogadamy. Ona ma coś, co by do mnie pasowało z pracy i jutro o 12 zadzwoni i wtedy pogadamy o tą pracę. Chciała już dzisiaj pogadać, ale ja arogancyjny jestem. Powiedziałem, że dzisiaj nie mam czasu, mam termin. Niech jutro jeszcze raz o 12 zadzwoni. Ha! No. Słuchajcie ludzie, chciałem w sumie teraz iść do tego domku, do góry nogami się nazywa, dom do góry nogami, ale to jest tutaj taki park. Teraz patrzałem, oni mają tylko do 16 otwarte. Teraz na karcie tutaj patrzałem, tutaj jest wieża widokowa, 3 km. Nie wiem, teraz myślę, jest akurat, no 16 dokładnie, pół godziny potrzebuję do tej wieży. Se pomyślałem, może wam trochę tą wieżę pokażę i jeszcze coś powiem. No to się zaraz zobaczymy przy wieży. O ludzie, ale masakra, kurde, się wybrałem. Teraz 2 kilometry, jak ja tego nie lubię. Przy takiej ulicy teraz tutaj chodzić, kurde. A, się rozwaliłem tutaj na ten. Denerwuję. Nie lubię takich dróg, bo zawsze się boję, nie wiadomo co się stanie. <laughs> Jeden przejedzie i będzie po mnie wtedy. No nic, to teraz jeszcze tak z kilometr teraz będę musiał tak iść. To zaraz się zobaczymy przy tej wieży. Jeszcze wam coś powiem. Dobry humorek dzisiaj jest. No. No, kurde, zeszłem z tej drogi nareszcie. Tutaj teraz mogę trochę pogadać. No, co powiedzieć. 2 miesiące w Polsce jestem. Do tej pory nic nie żałuję tej decyzji. Nawet. A, super leci. Normalnie co teraz zrobione? Mieszkanie znalazłem. Dowód osobisty dostanę za 3 tygodnie. Też się od razu udało bez problemu. Teraz bank, no bank jeszcze muszę załatwić. O pracy już się trochę kumałem, no jutro zadzwoni ta pani z tej agencji. Samochód dzisiaj zrobiłem ten techniczny przegląd. Mogę teraz dalej robić z tym, że zamelduję go, ubezpieczyć i koniec. No, nie żałuję tej decyzji do tej pory, że tutaj wróciłem do Polski. Też mi się bardzo podoba.
Że mnie po prostu też, ej, zajebiście, no ludzie mnie biorą fajnie do tej pory, nic negatywnego nawet o ludziach. Każdemu się to podoba, jak ja powiem na przykład, że żyłem tam ponad 30 lat w Niemczech, no coś tam też się wychowywałem i tak dalej. Pomimo temu żadnej negatywnej reakcji do tej pory nie miałem. Ludzie są zadowoleni. O, ostatnio taka babka do mnie też. A fajnie, pan wrócił tutaj i ten po tylu latach ładnie słyszeć i ten, no i że polski jeszcze umie tak dobrze i ten, no ja mówiłem, że mi polski bardzo ważny jest. No mi w sumie obydwa języki są bardzo ważne, niemiecki i polski, wiadomo, ale polskiego pomimo temu też się nigdy nie zapomniałem. W rodzinie też z rodzicami tylko po polsku żeśmy rozmawiali. No co, w Polsce, w Niemczech się wychowywałem, no ale w domu wszystko po polsku, nie? No, tak jak w Polsce. Święta też jak w Polsce żeśmy robili. Z barszczem czerwonym i to wszystko, to co się tam należy do świąt po polsku żeśmy robili. Moja matka po polsku gotowała, no, tylko poza domem, nie wiadomo. W innej kulturze się wychowywałem. Te Niemcy przeżyłem. Też wam raz opowiem, jak było tam w Niemczech, te początki i tak dalej. Ale ten kanał jeszcze jest młody, to zresztą to wszystko ma czas. No nic, muszę powiedzieć, że fajnie leci. Normalnie zadowolony jestem. Jak teraz dzisiaj taka piękna pogoda jest, kurde, słoneczko wysuwa, to ja se, kurde, od razu myślę sobie dzisiaj, no niestety za długo spałem, mogłem, to muszę jeszcze jakoś opanować, że kurde, normalnie muszę iść spać i normalnie wstawać rano, a nie kurde, tak jak tutaj, nie wiem, nie podoba mi się to ostatnio, to tak się ułożyło, że kurde, siedzę do drugiej, trzeciej w nocy, ale też robię coś, nie? Albo te klipy robię, albo się kumam o pracę, albo ten, znaczy się nie łamię się jakoś, albo zaczynam pić, bo mi źle, nie, mi bardzo dobrze idzie. Też muszę powiedzieć, no, powoli tak też do siebie dochodzę, bo ej, się poznaję sam, nie? Byłem 14 lat żonaty, teraz bez żony, ale fajnie, podoba mi się, ludzie, no co powiedzieć, wszystko się do tej pory leci jak trzeba, teraz pracę i to wszystko, no się układa, cieszy mnie bardzo. I sam wszystko mogę, cały dzień wszystko sam planuję. Ludzie, ja wtedy jak jeszcze mieszkałem tam, no co powiedzieć, mieszkałem jak byłem żonaty, ja robiłem pranie, też odkurzałem, sprzątałem też w mieszkaniu, się opiekowałem tak samo jak kobieta o dzieci. Od czasu do czasu nawet też gotowałem. Znaczy, ja nie byłem żaden pasza, który siedzi i mówi rób. Moja żona też musiała pracować, myśmy we dwójkę pracowali. Ja tak samo w domu też coś robiłem i nie tylko to, reperowałem. Wszystko mogę reperować, samochody w mieszkaniu, rury kładłem, tapetować. Ach, wszystko, ja wszystko sam umiem.
Tak się w życiu nauczyłem, że wszystko sam robię. I ludzie od 17 lat, od wieku 17, ja na siebie sam jestem odpowiedzialny. Z domu wyleciałem, jak miałem już 17, no co powiedzieć. Musiałem się sam uczyć wszystkiego. No i dużo mi dało, muszę powiedzieć, bo bym też tak nie stał dzisiaj, jak bym... No nie wiem, nie, no, zresztą nie wiadomo. Ale teraz dużo gadam, bo mi pokazuje akurat nawigacja, że w inny kierunek muszę iść. Ludzie, poczekajcie. Ja teraz tutaj skminę, gdzie to tej wieży i zaraz jeszcze wam pokażę fajny widok. Dzień dobry. No doszłem. Ej, ludzie, fajnie, poza sezonem. Nieźle. Zobaczcie, to jest ta wieża tutaj. Tam teraz na górę wejdę. Się obawiałem, że jest zamknięta, ale ludzie poza sezonem. No, gdzie, co? Wszędzie kasują. Kasę robią wszędzie. Jest otwarte, fajnie, mogę wejść. Pójdziemy sobie teraz tam fajnie na górę. Co mi się podoba, ja tutaj w okolicy mam kupę takich jest. Fajnie. No to teraz było 20 km, musiałem jechać, ale pomimo temu samochodem się ten raz, no ej, tak mi się podoba te wędrówki tutaj. Wam będę dużo pokazywał, bo chodzę dużo na wędrówki i to są takie małe miejsca właśnie, to co te Instagram i to co tam na Instagramie pokazują, tam pieprzyć to. Ludzie. Ci ludzie nie mają pojęcia moim zdaniem. Zobaczcie, taką fajne miejsce tutaj znalazłem, taka fajna wieża. Nikogo nie ma, buda zamknięta, kasują, poza sezonem jest, no wiadomo, październik jest i już poza sezonem. Ładnie, pusto, ani człowieka. Tam z tyłu jeszcze krzyż taki jest. Krótko wam pokażę. Zobaczymy. Fajnie. No. Widzicie? O, muszę. No, fajnie, pięknie. Ładnie. A, i to mi się też podoba z tymi krzyżami tutaj wszędzie. No, katolicki kraj, kurde, co powiedzieć, ja jestem wierny. W Niemczech to już powoli, kurde, masakra. Tam w Niemczech jest i tak kupę ateistów. Tam mało co ktoś praktykuje tą religię. A, i tutaj jeszcze, zobaczcie, mój najlepszy papież. Tutaj. To jest mój ukochany papież. To był najlepszy papież Paweł. To był najlepszy papież. Szkoda, że go już nie ma. Dobry człowiek był. O, fajne czasy to były wtedy. No, idziemy teraz do góry. Pokażę wam ten widok.
Ja muszę tylko plecak pozbieram. Nie wiem, jak ten wam pokażę, jak po tych schodach to będzie teraz fajnie. Tam co na górę wejść. Po tych schodach się zepsuje. No, ale fajnie, otwarte jest. No to chodźcie, zobaczymy na górze, co tam jest. Fajnie. Surowo zabronione. Co to znaczy? Zabrania się wejście na wyższe widokowe po godzinach otwarcia. Surowo zabronione. No nie wiem, ale tutaj jest otwarte. Tutaj nikogo też nie ma. No to na szybkiego jeszcze wejdziemy zanim. Jak tam na... Nie, fajnie, myślę, że cały czas otwarte, przecież tutaj nikogo nie ma, ludzie. A jak mnie tam zamknę, no to skoczę. <laughs> No jeszcze tam parę piętr mam. Teraz jak trochę weszłem, to jest teraz całkiem na górze jeszcze jest jeszcze jeden etap, albo dwa chyba są. Jeden albo dwa etapy. O kurde, ciężko mi oddychać. To jest te palenie, ludzie. Przestańcie palić. To jest to jedyne, co mnie jeszcze. Ten nałóg to jeszcze. Jedyny mi jeszcze został, te palenie. Ech, to mi jeszcze zostało, kurde. No. Nie piję, z alkoholem przestałem, nie piję. Dużo lepiej, ludzie. To jest, że dopiero życie zaczęło się, jak zrzuciłem ten alkohol. Teraz papierosy, ale na razie naprawdę nie mam zamiaru przestawać palić. Na razie lubię jeszcze zapalić papieroska, chociaż to do kawki i tak dalej. Potrzebuję to, a bardzo ciężko jest. Rano, jak się wstaje, nie każdy to zna. Kawka i papierosek. To jest w sumie to pierwsze, co ja w sumie codziennie robię. No nic, pójdziemy teraz na ostatni etap. Fajny widok tutaj już się zaczyna. Ale wysoko, ja kurde. Zobaczcie. O ja pierdzielę, ale wysoko. O, aż się w głowie kręci. Aż się w głowie kręci, kurde. No nic, idziemy dalej do góry. Zobaczymy, co tam jest. No, widok będzie. Ja kurde, ludzie, zobaczcie, jak pięknie. Petarda. Wow. Pięknie.
Jaki fajny widok. Wow, balon jeszcze. No wiecie co? Fajnie. Wow. Mogę bliżej? No. A 10? O kurde. Nieźle, nieźle. Fajnie ludzie, zobaczcie. Idziemy dalej do góry, ale pięknie tu. Wow. Super. No, jestem na górze prawie. Zobaczcie, jak pięknie tutaj wygląda. Wow. Ale fajne zdjęcia będę miał. Hej, podoba mi się, fajnie. A to jeszcze wyżej idzie. Kurde. Jak daleko to jest? O, pięknie. O, to się opłacało. Jak pięknie to wygląda. Wow, czekajcie. Tak zrobię. Super. Ta strona też fajnie, piękna. Yeah, ale widok. Kurde ludzie, i kompletnie sam tutaj jestem. Tutaj nikogo nie ma. Uuu, się cieszę jak pączek. Fajnie. Ej, super. Jeszcze mamy jeden poziom. A, ten filmik będzie dzisiaj dłuższy, pierdzielę. Ten, kto ogląda, to sobie obejrzy. Fajny widok, kurde, się cieszę. To jest znów takie coś, co się wcale nie oczekiwałem dzisiaj. Dopiero chciałem na ten domek do góry nogami. No i teraz spontanicznie, kurde, se pomyślałem, chodźcie, pojadę na ten, na tą wieżę. O, co tutaj widzę? Berlin 470, Szczecin 350, Słupsk 80. W tym kierunku. Wow, zobaczcie. Ja, ale petarda. Kurde, ludzie, zobaczcie, jak pięknie tutaj. To z tym balonem normalnie wygląda pięknie. Te drzewa teraz, ta jesień się zaczyna. Też mi się podoba te kolory drzew. Od żółte, teraz ta wchodzi te żółte. Jeszcze parę tygodni czerwone się będą robić. Piękną naturę tutaj. A tutaj idź dalej. Toruń 170, Łódź 360, Częstochowa 580. Ok, to jest ten kierunek. Fajnie.
Czekajcie, bo muszę chyba kamerkę tutaj mi trochę pobrudziło. Ach. No chyba teraz lepiej. O, Gdańsk 40, Malbork stuwa, Olsztyn, no 195 w ten kierunek. A co tutaj? Wejherowo 60, Władysławowo 85 i Łeba 95 w ten kierunek, tam gdzie balonik jest. Ale zajebiście ludzie. Fajnie. Normalnie brak mi słów. Teraz muszę trochę te miejsce, trochę muszę zgwałcić, bo potrzebuję materiału na moje shorty. Muszę sobie trochę porobić. No nic, widok żeście zobaczyli. Jeszcze tak pokażę, nie wiem, taki filmik zrobię z muzyczką jeszcze na koniec, co możecie sobie jeszcze raz tak. No, ten Paweł ma, on ma tam dobrze na tym. No, taki mały filmik jeszcze puszczę i będziecie no, podziwiać ten piękny widok. Ja z tym tutaj na razie kończę. Nie chcę dużo gadać już. Powiedziałem to najważniejsze, że no, podoba mi się, 2 miesiące tutaj w tym kraju jestem i normalnie wszystko leci dobrze, zadowolony jestem. No, jedyne co, jeszcze na razie tyle ludzi tutaj nie znam, wszystko do tej pory sam. Siedzę w domu, w mieszkaniu jak ta pupa, sam w mieszkaniu, ale robię moją rzecz, to co mam do roboty. Też nawet dobrze jest, bo mi nikt nic nie wciska albo coś, mogę się 100% tylko na siebie koncentrować, nikomu nic nie muszę pomagać, nikomu nic, nikt mi nie zawraca dupy. Wszystko se sam powoli, powoli robię w moim czasie, w mojej prędkości. Dla nikogo też się nie będę przestawiał i nigdy tego nie robiłem. Jestem taki, jaki jestem. Jak to, albo to ktoś akceptuje, albo nie. To musi wtedy niestety swoją drogą iść, mnie to wtedy nie interesuje. Ja mam swoich ludzi, tych co znam i są w porządku. Mam jednego kumpla w Australii, mieszka i tak dalej. Mam kontakt całkiem z nim. No, mój najlepszy kumpel, jak brat prawie. No, takie kontakty mam, to nie jest to. Tylko tutaj tak, w Polsce tutaj mi od czasu do czasu brakuje. Na kobiety, wiadomo, na razie nie patrzę na kobiety, też nie chcę kobiety, mnie nie interesuje ten temat na razie, absolutnie. Tylko nowe problemy, nic więcej. Moim zdaniem na razie mi kobieta nic nie daje, co bym potrzebował. Tylko więcej problemów nowych. Jeszcze jak tam się źle decyduje, to Nie, nie, na drugi cyrk nie mam ochoty na akurat se teraz pomyślałem sobie, se parę lat se pożyję sobie tak sam, bo mi się tak podoba, coraz bardziej mi się to podoba, że jestem, że nikogo nie mam i jestem sam i mogę planować tak, jak chcę. I do tej pory wszystko się udaje. No, to z tym się kończy dzisiaj. Jeszcze widok wam trochę pokażę. A, już dzisiaj patrzałem, mam ponad 30 abonentów. Ludzie, dziękuję, dziękuję wam, temu 30 abonentów, no 32 dzisiaj było rano, albo 34 już, nie wiem. Dziękuję za subskrypcję. Dziękuję bardzo wam, że to was interesuje, co wam tam puszczam. Fajnie, no. I z tym kończę. Dajcie subika, jak to wam się podobało. Paluszka do góry. Wszystkie paluszki, co macie, albo nie wiem co. Może ten średni paluszek. <laughs> Nie wiadomo. Możecie sobie tam wybrać, jaki palec do góry. No, z tym się kończy i fajnie było. Ja jeszcze sobie tutaj ten widok sobie tutaj pooglądam trochę. Fajnie. Ach, piękna natura. No, gadania, gadania, gadania. Do następnego razu. Pa, trzymajcie się.